Cześć, cześć, witam wszystkich. Welcome on my channel. Dzisiaj będę robiła babeczki. <laughs> Często będą na moim kanale babeczki, przepraszam. Ale dzisiaj trochę inaczej. Chcę coś spróbować nowego. W sensie nie nowy przepis, bo przepis jest super i przepis jest ogólnie na ciasto, które się nazywa sheet cake. I ponieważ moja blaszka, którą ja używam na to ciasto, nie wiedzieć czemu w trakcie pieczenia strasznie się wygina i zawsze mam moje ciasto bardzo krzywe, co mnie irytuje. I właśnie już dzisiaj sobie zamówiłam silikonową formę, co nie za bardzo przepadam za silikonowymi formami, wiadomo, są niezdrowe i tak dalej, ale ja po prostu muszę ogarnąć proste <laughs> ciasto, więc zobaczymy, jak to będzie. Tak więc, kochani, dzisiaj dam Wam przepis na to ciasto. Jeśli chcecie, jak najbardziej możecie sobie zrobić jako ciasto. Zresztą pokażę Wam fotki z internetu, jak te ciasta pięknie wyglądają. Ja moje będę piekła, ale właśnie dopiero jak będę miała tą formę, bo nie będę po raz kolejny piekła i się okaże, że moje ciasto znowu jest krzywe. A tak w ogóle zdarza Wam się takie coś? Bo ja mam wrażenie, że to tylko ja mam jakiś taki pech do tych blaszek. Jakie bym nie kupowała te blaszki, to coś się z nimi dzieje. Ostatnio kupiłam sobie, będąc w Polsce, blaszkę do Karpatki, taką, wiecie, bez brzegu. No i niestety, ale po prostu w trakcie pieczenia wysokiej temperatury ta blaszka się robi, tak się skręca dziwnie. No, <laughs> kiedyś Wam to pokażę. A dzisiaj chciałabym właśnie to ciasto spróbować w takiej formie, że użyjemy sobie jako babeczki. Co ciekawe, to są aluminiowe formy, nie papierowe. I podobno się w nich dobrze piecze, więc będą ala małe ciastka. Zobaczymy w ogóle, bo ciasto samo w sobie jest super, Wam powiem, naprawdę. Ciasto jest pyszne i jeżeli sobie przełożyć jakimś marmoladą, dżemem czy cokolwiek, to jest mega super, bardzo lubię. Natomiast nigdy nie piekłam tego jako babeczki, ale myślę, że jak na to jeszcze zrobimy super krem, jakieś owoce, będzie mega. To co, próbujemy, nie?
Tak Wam szybko z internetu chcę pokazać te ciasta, więc one właśnie to są sheet cakes i one się robi w takiej niedużej formie. Zaraz Wam powiem dokładnie, jaki wymiar powinien być, jaki powinien być wymiar tej blaszki, ale generalnie to są właśnie te ciasta, z tego, ten przepis jest na to. I one są wszystkie bardzo fajne, bardzo efektowne. Ten mi się bardzo podoba w kolorystyce, nie? Fajne. Także jak widać, pomysłów jest wiele. Tak, blaszka powinna być nie większa jak 30 cm na 20. Nie róbcie większej, ponieważ ciasto wyjdzie bardzo płaskie, już nie będzie się nadawało absolutnie do przełożenia i może być wtedy suche, po prostu wyschnie, nie? A teraz Wam powiem, co potrzebujemy. Czyli potrzebujemy 200 gram mąki self-raising. No i to jest taka mąka tutaj w Anglii ogólnie dostępna, która po prostu sama rośnie, nie wymaga żadnego już jakby dodatku współtniacza, czyli środka typu soda lub proszek do pieczenia. Myślę, że w Polsce chyba ciągle tej mąki nie ma, nie wiem. Dajcie znać, jeżeli żeście się spotkali. Natomiast ja dzisiaj takiej mąki nie mam, więc dodamy łyżeczkę sody oczyszczonej. Będzie ok, na pewno urośnie. Do tego potrzebujemy 200 gram cukru, 4 duże jajka, oczywiście w pokojowej temperaturze, waniliowy jakiś olejek. Ja jeszcze dodałam do tego cukru tutaj dodatkowo cukier waniliowy. Niekoniecznie, nie musi być, w przepisie nie ma. Potrzebujemy 50 ml mleka. I to w sumie, o przepraszam jeszcze, przepraszam. I potrzeba nam jeszcze 200 gram masła. Patrzcie na kostki na wagę, bo wiem, że w Polsce teraz jest cały miszmasz z kostkami i jest różna, różna waga. My potrzebujemy 200. Czyli 200 gram masła, 200 gram mąki, 200 gram cukru, 50 ml mleka, 4 jajka. I myślę, że to z takich grubszych <laughs> spraw mamy załatwione. Także co robimy pierwsze? Pokrojone w kostkę masło wrzucamy do misy, dodajemy nasz cukier. Bardzo proszę. I teraz będziemy to miksować, aż będzie piękna, gładka masa.
Pamiętajmy, żeby co jakiś czas zatrzymać naszego robota. Czy to jak ręcznie robicie, to takiego problemu nie będziecie mieli. Natomiast żeby zebrać masło, bo ono się będzie tam sklejało i ono się po prostu równomiernie nie utrze z cukrem. Także jedziemy dalej. Teraz kolejna rzecz, jak to masło, wiecie, że jest troszkę tam roztarte z tym masłem. Najlepiej jak jest tak na bardzo, bardzo gładką masę. To ja teraz sobie będę wbijała po kolei jajka i dodam dwa, trochę zmiksuję i dodam kolejne, ok? I teraz musimy miksować do połączenia się tego. W międzyczasie używajcie sobie szpatułki tam, oczywiście wyłączcie robot, <laughs> nie teraz. I zbierajcie to masło, żeby ono się regularnie dobrze tam wymieszało z jajkami. I ostatnie jajko. Zeskrobiemy troszeczkę teraz masło z brzegów. Dam sobie radę jedną ręką, z Wami tu rozmawiam, czy nagrywam dla Was, a w międzyczasie takie rzeczy. Widzicie? Bo tam po prostu to wszystko zostanie i ono się nam dobrze pod spodem nie wymiesza, a my chcemy, żeby było wszystko wymieszane. Jak widzicie, masło zaczyna się nam w miarę ładnie mieszać razem z jajkami. Tak kilka minut, około 6-7 minut będziemy sobie miksować. Co jakiś czas pamiętajcie zeskrobać wszystko, co nam się przyległo do ściany. Na tym etapie możemy dodać odrobinę naszego olejku waniliowego. Nie wyostrzy nam się, przepraszam bardzo. Jak kto lubi, mocniej, nie mocniej, aromatyczne ciasto, to dodajecie według swojego uznania.
Zobaczcie, zaczyna nam się pomału to robić takie dobrze zmieszane, ale jeszcze parę minut. Także myślę, że jest w miarę fajnie ubite. Zaryzykuję, że to będzie to, co potrzebujemy. Teraz, moi drodzy, przesiejemy naszą mąkę do ciasta. Aczkolwiek ja nie daję od razu całej chyba. Zobaczymy, jak to. Chociaż dajmy wszystko. Najwyżej na mniejszych obrotach troszkę pokręcimy. Widzicie, ze mną pieczenie nie jest proste. Jak mówiłam w pierwszym odcinku, na oko u babci nigdy nie było dla mnie zrozumiałe. A teraz sama tak robię, nie? Tu zaryzykuję, tu coś spróbuję, a wyjdzie to wyjdzie, nie to nie. Nie no, ja to ciasto już robiłam kilkakrotnie i za każdym razem super wyszło, więc nie martwcie się, wyjdzie. Tak właśnie się zastanawiam, bardzo jestem ciekawa, jak byłam w Polsce to parę miesięcy temu, to nie widziałam ciągle tej self-raising mąki. Jest gdzieś u Was? Macie dostępną może gdzieś w innych krajach? Jest takowa? Wiem, że w Anglii jest to bardzo popularna mąka, bo nie trzeba już się bawić w żadne proszki do pieczenia, żadne sodę czy coś tam. Zresztą powiem Wam, że bardzo nie lubię proszku do pieczenia w Anglii i soda tak samo jest jakieś takie, te ciasta wychodzą z posmakiem bardzo takim ostrym, nie wiem jak to nazwać, ale no bardzo czuć. Wiecie, jak się naszej doda na przykład proszku do pieczenia czy sody doda się za dużo, to jest taki posmak w cieście, a tutaj jak dacie tyle, ile jest w przepisie, to też jest ten posmak. No to lecimy. Zobaczmy, najpierw pomału. Odrobinka, odrobinka. Jeszcze nam pozostało mleko. Także dodajemy mleko. I tak ze 3 minuty do dobrze połączenia się składników pomieszamy. No to sprawdźmy, ale ja już sobie zdjęłam z miksera, ponieważ dla mnie wygląda super. Może się Wam wydawać, że jest zbrudzone masło, ale to ciasto za każdym razem tak wychodzi. Widzicie? Takie grudki, ale nie przejmujcie się, to się upiecze.
Mamy już foremki. Bierzemy do moich lodów skup. Ponieważ te foremki są większe niż normalne formy na babeczki, to nie powiem Wam, ile tego wyjdzie. Zaraz się przekonamy sami na własnej skórze, moi drodzy. I oczywiście, jak zwykle, nie wypełniamy zupełnie pełnych foremek, tylko 3/4. Jestem ciekawa, ile one tu urosną, bo generalnie to ciasto zawsze rośnie mi prościutkie, ale nie robiłam nigdy w formach do babeczek. No a tu będą jako ala małe ciastko. Zobaczymy. Jeszcze nigdy nie piekłam, też Wam powiem, w tej formie takiej aluminiowej. To dla mnie zupełnie coś nowego. Więc zobaczymy, co to z tego będzie. Zobaczcie, wychodzi, że jeden skup to jest tak prawie, prawie. Potrzebujemy więcej. <laughs> Jedną ręką. Czemu ja tak się nie organizuję w ogóle, Wam powiem do końca, ale ja tak wszystko w życiu robię na hura. Zanim pomyślę, to już zrobię. Ale powiem Wam, że czasem jest fajnie tak <laughs> być takim niezorganizowanym. Nigdy nie wiesz, co tam się w życiu wydarzy, co ciekawego Cię spotka, albo i nieciekawego, nie? Bo to tak też może być. Nie wiem właśnie, ile tego tu ciasta włożymy. Bo jeszcze nie wiem, czy jedna jeszcze wyjdzie. Chociaż może jeszcze jedna będzie. Dobrze, spróbujmy jeszcze jedną. Będziemy testować, nie? Ile tego ciasta potrzeba. No i powiem Wam, że nawet średnio tyle, co normalnych babeczek, bym powiedziała. Mamy 2, 4, 6, 8, 10 babeczek. Widzicie? Także zobaczymy, Położymy sobie je normalnie na taką blaszkę do ciastek, no bo te foremki są aluminiowe, prawda, więc nie potrzebują wsparcia żadnego. Miejmy nadzieję, że mi nie spadną, prawda? Także będziemy piec. Mniej więcej widzimy, jest połowa lub troszeczkę więcej w niektórych i zobaczymy, co z tego będzie. No i zapomniałabym oczywiście <laughs> dodać, że pieczemy 180 stopni około 10-12 minut i sprawdzamy, jeżeli są ok, wyciągamy. Jak jeszcze nie jest ok, no to parę minut dłużej. Po prostu sprawdzamy na patyczek, jak zwykle. No to witam. Po prawie 20 minutach mamy to. Powiem szczerze, że no, może być mniej. Że jak najbardziej te pół to będzie ok. Pół foremki, dlatego że jak damy krem i owoce, a musimy to zamknąć w takim pudełeczku, więc musi nam się zmieścić gdzieś ten krem, nie? Także dałabym mniej niż ten, wyszłoby więcej babeczek. Ładnie się upiekły, nie powiem, że nie. Potem sobie jedną otworzymy, zobaczymy. Tylko na razie zostawię, niech sobie to ostygnie. Jestem bardzo ciekawa, czy to ciasto opadnie, bo jak robię to w blaszce, która jest płaska, wtedy to ciasto takich górek się nie robi. Więc może to jest po prostu za dużo tego ciasta w tych foremkach, nie? Ale na ten moment uważam, że są, jak na pierwszą próbę, są super. O, i tak powiem szczerze, że ta jest idealna, bo jest miejsce na krem, na owoce, także mniej wkładajmy. A to za pierwszym razem wiadomo, że się nie wyczai tak do końca, ale mi się podobają, naprawdę. I jak ładnie to pachnie to ciasto. Dobra, kochani, babeczki nam przestygły, więc chciałabym zobaczyć, jak one są w środku pieczone. I tak sobie myślę, jedną tutaj delikatnie ją podważymy. Zobaczymy, czy się dają wyjąć w ogóle, nie?
No, wychodź. No jest ładnie. A, w ogóle dodam, że w ogóle ich nie posmarowałam, tych blaszek, bo po prostu zapomniałam. Ale oryginalnie powinno się spsikać je formę tłuszczem. No ale dobra. Więc ja sobie na razie tutaj tą babeczkę jedną poświęcę. I zobaczmy, co jest w środku. Very nice. Looks really good. <laughs> Dobrze wyglądają. To ja sobie włożę tu z powrotem, bo teraz tutaj będzie krem. A to spróbujmy, co z tego nam wyszło. Super. I jak motto na tym kubku mówi, tak zróbmy. <laughs> No, niezła jestem, nie? Po prostu jak ja zapomniałam posmarować sobie foremek czymkolwiek. Po prostu to jest, jak człowiek jest bardzo podekscytowany, to od razu wszystko chce robić, no to jestem właśnie ja. Ale normalnie zaraz Wam powiem, co używam. Tak ogólnie to używam sobie, to nie jest jakaś reklama, bardzo przepraszam. Po prostu używam sprayu i należało je wcześniej popsikać. No ale oczywiście nie zrobiłam. Ciasto jest super. Powiem Wam, że naprawdę, nie wiem, czy się mi tu wyostrzy, jest. Ciasto wyszło piękne, tak jak powinno być. Także kochani, róbcie. Babeczki w tej formie też są lepsze. Super. Tak, jest to super. Bardzo mi się to podoba, ten efekt babeczek, a już tam widzieliście w tle ciasteczka. Tadam! No dobra, kochani, moje babeczki tam są przygotowane. Zrobiłam sobie krem. Zrobimy jakiś taki różowo-niebieski. Zobaczymy. To w ogóle testuję nowy krem, ale na razie Wam przepisu nie mogę zdradzić, bo niestety autorka tylko go sprzedaje, więc nie da rady. Tu jak widzicie, o, kurka wodna. Rozwala mi się statyw. <laughs> Jak widzicie, obcięłam sobie jednak górki. To wykorzystam do czegoś innego, jako spód do innego ciasta na przykład. Na przykład do sernika. Można to pokruszyć, ugnieść i na to zalać sernik, będzie ok. A te zrobimy krem, ale nie wszystkie, bo tylko chcę spróbować, a resztę się zastanowię, co będzie innego. Na razie spróbujemy ten krem nowy.
Podobno ma być bardzo fajny, stabilny na bitej śmietanie, ale tam są dodatki, o których nie mogę mówić. Bardzo Was przepraszam, ale osoby, które nieraz sprzedają swoje produkty, zastrzegają sobie, że nie wolno ich przekazywać dalej za darmo, więc przepraszam. Kiedyś Wam zdradzę inne <laughs> moje kremy. Także to sobie tak po prostu tutaj zwiniemy. Wiecie, taką roladkę sobie zrobimy fajną z tego kremu, nie? O tak. Widzimy? Taka roladka. Kremik, żeby nam się tu ładnie połączył. Tu sobie obetniemy końcóweczkę, to nam jest niepotrzebne. I teraz to, ja używam tej końcóweczki. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie pamiętam numerów końcówek, więc trudno mi jest powiedzieć. No i tam powinno być dobrze przykręcone. Mniej więcej, wiecie, o co chodzi, nie? Gotowe. Zobaczymy, co z tego będzie. Musimy troszkę docisnąć, nie? Żeby tam nam ten kremik wyszedł. No i sobie tutaj jest, wychodzi, nie? Więc tak bym chciała to zrobić. Może tam przekręcę. Jest dwukolorowy, nie? Możemy zacząć równie dobrze od środka, więc będzie trochę inaczej. W ten sposób. Wszystko zależy od tego, jak Wam się to podoba. Powiem szczerze, że już ten krem mi się nie podoba zbytnio, dlatego że jest jakiś taki twardawy, sztywny. Ja wiem, że on miał być sztywny, w sensie stabilny. Zrobimy jeszcze jeden taki. Chyba jeszcze jeden nam wystarczy. To zrobimy. No, jeszcze jeden będzie. Może kręcimy, kręcimy, przesuńmy sobie je. I ostatni. Ok, mamy. Teraz możemy dodać jeszcze jakieś fajne ozdoby.
Mam takie serduszka, na przykład na część niebieską możemy dać takie, na różową inny kolor. Mamy też białe. Także jakie tam chcemy. Cokolwiek sobie wymyślicie, do posypania będzie fajnie. No i jak? Na domową przekąskę, na zachciankę, na imprezę dziecięcą też spoko. Teraz jestem tylko ciekawa, czy ja sobie na przykład, bo chciałam na próbę zobaczyć, czy zamknę to pudełeczko. Czekajcie, postawię Was sobie najpierw. Chyba nie nagrałam <laughs> przed chwilą, ale jestem gapa. No nic, to jeszcze raz. Chciałam Wam pokazać, że to się zamyka, nie? Da się to zamknąć i tak to mniej więcej wygląda. O, przepraszam, odwrotny obrazek. Także do transportu, czy na przykład jak ktoś kupuje w sklepie, to można sobie zapakować fajnie i przetransportować i nie ubrudzimy się kremem w transporcie, nie? Fajne. Bardzo lubię te foremki. Krem jest też ok, nie najgorszy. W smaku jest bardzo dobry, tylko jeszcze ta konsystencja jest też dla mnie nie taka, jak powinna być, powinna być taka bardziej gładka, lejąca się, a moja wyszła taka troszkę jakby grudkowata. Zobaczymy, ogarniemy temat. Może czegoś dałam za dużo, czegoś za mało. Trzeba próbować. Zobaczcie, mówiłam, że się blaszki wyginają. Popatrzcie, jak ona wystaje do góry. Po prostu to nie powinno tak być.